Przez ostatnią dekadę Stowarzyszenie Dobroczynne Res Sacra Miser pomogło setkom mieszkańców, którzy potrzebowali wsparcia w trudnych dla nich momentach. Uroczysty jubileusz dziesięciolecia tej olkuskiej organizacji był okazją do podsumowań, ale też podziękowań za to, co udało się dotychczas zrobić.
Jakąś cząstkę włożył do tego naszego wspólnego dzieła. Bardzo jeszcze raz serdecznie witam.
10 lat to bardzo dużo czasu, żeby zmieniać rzeczywistość na lepsze. I chociaż trudno wymienić wszystkie inicjatywy podjęte przez stowarzyszenie, to z przygotowanego na tę okazję filmu wniosek wysnuwa się tylko jeden. Nie ma chyba takiej dziedziny życia, w którą stowarzyszenie by się nie zaangażowało.
Res Sacra Miser wniosło niebywałą, ogromną sprawę, to znaczy pomoc drugiemu człowiekowi. Jeśli chodzi o kolory, bo jestem akurat malarzem, to jest to zielony kolor pełen nadziei. I tą nadzieję stowarzyszenie niesie wielu osobom. Słowa uznania dla ludzi, którzy wspomagają to stowarzyszenie, pomagają im, bo bez tych ludzi myślę, że stowarzyszenie w jakiś sposób stowarzyszenie by sobie nie mogło poradzić.
Co do tego, że stowarzyszenie to nie tylko jego członkowie, ale również cała rzesza darczyńców i wolontariuszy, wątpliwości nie ma też jego szefowa.
Bez wsparcia tej całej sali, wszystkich tych ludzi, bez ich jakiegoś wsparcia, zarówno tego finansowego, sponsorów, darczyńców, ale i również fantastycznej współpracy z różnymi instytucjami, ze starostwem, z Urzędem Miasta i Gminy, ich przychylność władz miasta i władz powiatu, przychylność władz województwa, to nam naprawdę bardzo pomaga, że są wszyscy jakby otwarci na to, co my robimy i dzięki temu no, dużo łatwiej nam się działa. Gdyby nie to, to byśmy nie dali rady.
Podczas jubileuszu symbolicznymi sercami zostały wyróżnione osoby wykazujące się największą aktywnością w niesieniu pomocy innym. Res Sacra Miser działa ponad podziałami i jednoczy ludzi, którzy chcą zrobić coś dla innych.
Mój zawód, a jestem lekarzem, jak Państwo wiecie, moje życie jest związane z pomocą ludziom. I przyjemnie jest móc pomagać, tym bardziej jeżeli efekty widzimy takie, jak stowarzyszenie osiągnęło przez te 10 lat. A ja ze stowarzyszeniem jestem związana praktycznie od pierwszych dni jego istnienia.
Pełna sala na urodzinach stowarzyszenia też świadczy o tym, że wielu chce pomagać. Efekty działalności organizacji pozarządowych mają ogromny wpływ na kształtowanie społeczeństwa obywatelskiego, również tego w Olkuszu.
To jest działalność, której dzisiaj się nie docenia jeszcze szeroko, ale jest wyjątkowo cenna. Dotyczy osób szczególnie uwrażliwionych na rozmaite bolączki dzisiejszych czasów. W sytuacji, kiedy instytucje państwowe, w tym samorządowe także, Nie są wystarczająco sprawne, być może z uwagi przede wszystkim na niedostatek środków finansowych. Działalność tych osób, które poświęcają swój czas, swoją energię, odbierając go nierzadko rodzinom, jest niezastąpiona.
Artystycznym prezentem dla gości był koncert Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Olkuszu i recital Piotra Skrzyneckiego. I oczywiście okolicznościowy tort. Do jubileuszowych życzeń dla wszystkich zaangażowanych w pracę stowarzyszenia przyłącza się również redakcja Przeglądu Olkuskiego. Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.